Cześć kochani, witajcie na kawce ze mną. Będziemy dzisiaj e, robić denko, przeglądać ostatnio zużyte kosmetyki. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że zużyłam je w miesiąc, absolutnie nie. E, część tych kosmetyków była otwarta już długo. Mam też takie przeterminowane, które po prostu mi nie pasowały. E, robię cały czas przeglądy i sprawdzam, co mi się sprawdza, co nie. E, mam też kosmetyki, których używam na działce, także używamy całą rodziną, więc mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas. Jest to taka duża, dłuższa recenzja. Bierzcie coś pysznego do picia i lecimy. Szampony, mam tu dwa szampony pod ręką i pierwszy to Garnier Fructis. Będę Wam tak tutaj trzymać na ekranie, żebyście widzieli, o jaki produkt dokładnie mi chodzi, o jakim produkcie mówię, jakiego produktu robię recenzję w danym momencie. Jest to Grow Strong, szampon wzmacniający, ocal do sześciuset włosów i powiem Wam, że ten produkt pachnie pięknie, fajnie się pieni, ale może podrażnić skórę głowy, bo jest takim mocnym oczyszczaczem. Nie wiem, co on tutaj, jak działa, wiecie, jeżeli chodzi o wzmacnianie. On ma tutaj wzmacniać od, wiecie, od nasady po końce, ma biotynę, witaminę C G i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o samo mycie, no to jest takim dosyć e, mocno myjącym, takim mocno oczyszczającym szamponem, przynajmniej u mnie takie miałam wrażenie. Także nie mogłam go używać cały czas, bo po prostu byłby dla mnie za silny, ale tak czy siak lubię szampony Fructis. E, dajcie znać, czy macie jakiś ulubiony. I szampon, który był poprawny, ale bez szału, to szampon z Sephory. To jest Sephora Strengthening Shampoo, też wzmacniający, jakoś tak wiecie, akurat się zdarzyło. Dostałam go w jakiejś paczce, w jakimś zestawie i był ok, ale czy był jakiś wybitny, no to nie. Po prostu <laughs> przyzwoity szampon, który zużyliśmy. Dalej do włosów, bo mam tu sporo produktów do włosów, mam takie mleczko i to jest bardzo dobry produkt, ono naprawdę pięknie odżywia, nawilża włosy i ja go nakładałam, to mleczko nakładałam od nasady aż po końce, a ponieważ tak nakładałam, to niestety starczyło mi na trzy razy. Całe trzy razy użycia, bardzo rzadki produkt, taki lejący się, prawdziwe takie mleczko jogurtowe, fajne na, na pierwszy rzut oka, ale niezbyt wydajny produkt, także tutaj Wam go nie polecę, bo mimo że fajnie działa, to jest taka mleczna maska, to trzeba go nałożyć du- dużo, jeżeli macie długie włosy tak jak ja, więc tutaj takie mam troszeczkę mieszane uczucia. Pachnie pięknie mlekiem kokosowym, wiecie, no fajnie odżywia, naprawdę jest dobrym produktem, nawilża włosy, super, ale jest niewydajny. To jest jego minus. Coś do kąpieli, mam tutaj emulsję olejową do kąpieli, ja to kupiłam w Hebe z marki Skarb Matki, Emulinka się nazywa. Ja to leję do kąpieli mojej córce, zawsze używam właśnie jakiegoś, jakiegokolwiek olejku, jak robię jej pianę. Dolewam też coś tłustszego, żeby jednak działać ochronnie na skórę. Było to fajne, starczyło nam na kilka użyć. Bardzo fajny emolient, także jeżeli macie tego typu produkty do polecenia, dajcie znać. Moja córka ma skórę wrażliwą, zresztą ja też po kąpieli, wiecie, mam bardzo przesuszoną, więc muszę zawsze coś takiego dodać. Jeżeli macie ulubiony produkt tego typu, to dawajcie znać, ten był ok. Dalej coś do twarzy.
Elemis, kolagenowy tonik. Tutaj została mi sama resztka, ale po prostu mam go już tak długo, że powiedziałam, dobra, już nie używam tej samej resztki. E, bardzo lubiłam tą serię Pro Collagen i ten tonik w sumie mi jedyny został w łazience. Luksusowa seria, marka brytyjska. Mogę Wam polecić, jeżeli zmagacie się z pierwszymi zmarszczkami, jeżeli chcecie mocniej nawilżyć swoją skórę. E, ja przy kuracji tej właśnie mojej dermatologicznej również stosowałam tą, tą serię i świetnie działała. E, także Pro Collagen super. Ja poznałam to kilka lat temu, jak byłam w U K i od tej pory gdzieś tam co jakiś czas używam tych kosmetyków. Taki dosyć charakterystyczny, pudrowo-morski, że tak powiem, zapach. Elemis fajna marka, naprawdę fajna marka z U K. Wow! Ja tu wszystko wrzucam i będę recyklingować. Dalej mam tutaj hydrolat Maudi Naturals Hydrolat Melisa. Bardzo spoko, e, bardzo przyzwoity hydrolat. Taki wiecie, do, może nie działa jakoś wybitnie jak tonik, e, ale po prostu żeby, żeby odświeżyć skórę, żeby mase-, na maseczkę sobie popsikać, e, w razie właśnie potrzeby, spoko. I kolejny tutaj hydrolat, woda miętowa w zasadzie z Lula Love, organiczna, tak wygląda opakowanie. Również fajne, ale trzeba lubić zapach mięty. Tutaj, jak sama nazwa wskazuje, miętowa, więc e, jeżeli lubicie ten zapach, jeżeli nie przeszkadza Wam zapach mięty na twarzy, to może być coś dla Was. Także też jest to taki produkt, który możemy odświeżyć sobie po prostu skórę e, twarzy, nawet w, wiecie, w trakcie dnia na makijaż popsikać, e, złagodzić troszeczkę. Także dwa hydrolaty zużyłam. Nie wiem, czy bardziej do ciała, czy bardziej, może pielęgnację teraz polecimy. Autocorrect Sunday Riley, tak wygląda ten produkt e, pod oczy i powiem Wam, że nie przepadam za nim. To jest Brightening and Depuffing Eye Contour Cream. Nie widziałam po nim żadnej, e, <laughs> żadnego działania. Marka jest bardzo hypowana za granicą, bardzo popularna i jakoś tak, wiecie co, zużyłam go do połowy i mówię, nie używam go więcej, a długo stał na mojej półce, więc nikomu go nie podarowałam. Dla mnie bubel. Szczerze, nie zrobił nic takiego wspaniałego. Pod moimi oczami nie widziałam żadnej różnicy. Równie dobrze możecie wziąć dowolne serum z jakiejś polskiej marki i efekt będzie podobny. Może trochę też na, dla mnie też trochę y, konsystencja nieciekawa. La Mer, tutaj słuchajcie, produkt, który budzi kontrowersje. La Mer Moisturizing Cream Intense. I ja już go nie używam, dla mnie jest trochę za ciężki. Ja go używałam właśnie jak miałam takie największe przesuszenie przy retinolach. Pachnie po prostu przepięknie i wiecie, i zawsze lubiłam ten krem, ale jakoś tak, wiecie, no jest tyle fajnych kremów, myślę, że już jego lata świetności troszeczkę minęły, dalej się opiera na tym fermencie z alg i to jest spoko, że to jest taki klasyczny produkt, który wiecie, zawsze tak samo pachnie i tak dalej. Nie porównałabym go do kremu Nivea, bo jednak krem Nivea nie zawiera alg, fermentu z alg, który działa mimo wszystko regenerująco, ale czy wrócę do niego? Nie w tej cenie, jest trochę za drogi, tak uważam. Dalej mamy Low Foaming Cleansing Gel, żel do mycia niskopieniący i przez to, że był niskopieniący, to jakoś nie mogłam się do niego przyzwyczaić. Eeny Meeny, polska marka, bardzo lubię tę markę, mam tutaj, wiecie, testowałam różne ich produkty, To są takie minimalistyczne w wyglądzie kosmetyki, ale z fajnymi składnikami. Mogą być stosowane przez całą rodzinę, nawet do skóry atopowej i tak dalej. Natomiast tutaj troszeczkę dla mnie za mało. Ja wiem, że to może dla bardziej jeszcze delikatnej skóry. Ja jednak chcę, żeby coś czuć, to wiecie, przy tym myciu trochę, trochę tego pienienia. Tutaj nisko pieniące dla ultra wrażliwej skóry. Może to będzie dla Was, jak macie taką ultra, ultra, ultra wrażliwą i nie chcecie w ogóle, żeby cokolwiek Was podrażniło, to może będzie dla Was. Dla mnie był troszeczkę za delikatny. E, zużyłam mydełko, zużyliśmy razem e, mydełko z Buff e, i to było Luminous. Luminous. E, bardzo lubimy te mydełka, te pianki. Moja córka po prostu uwielbia je naciskać. Ja mówię, nie marnuj tyle, jedna pompka wystarczy. Zapach bardzo e, taki bogaty, bardzo e, elegancki. Ładnie też wygląda w łazience. Teraz będziemy stawiać już raczej na zapachy świeże, niż takie właśnie ciężkie do mycia. E, jakoś tak jak przychodzi wiosna, chce się takich bardziej świeżych. Zużyłam Happy Ends od Anwen. To jest takie serum na końcówki, e, serum, które fajnie zabezpiecza właśnie końcówki, odżywia. Nie można z nim przesadzić, bo potrafi być niestety zbyt ciężkie. Troszkę miałam problem tutaj z tym, z tą buteleczką, troszkę ma e, tendencję do rozlewania się. Zapach przyjemny, taki cukierkowy dosyć, e, także nie można z nim przesadzić. Działa naprawdę w porządku. Uważam, że fajne serum, chociaż tych serum do, do włosów to ja mam mnóstwo. Produkt, którego nie zużyłam do końca, bo go nie polubiłam. Zobaczcie, tyle mi zostało. C E O Glow Sunday Riley. Znowu widzicie, ta marka mi Sunday Riley nie podpasowała. Witamina C, turmeric face oil, jakoś z tą kurkumą. Nie wiem, to nie dla mnie. Ani zapach, ani, ani jak wyglądało na skórze. Nie wiem. Może to nie jest typ produktu dla mnie, taki olej z witaminą C. Ja w ogóle też nie jestem wielką, wielką jakąś fanką witaminy C. Oczywiście jak jest gdzieś w produktach, um, nie przeszkadza mi, ale samo serum z witaminą C niekoniecznie jest to ulubiona rzecz mojej skóry, szczerze mówiąc. Ja wiem, że witamina C rozjaśnia, ale u mnie akurat, nie wiem, nie sprawdza się jakoś nie, wybitnie. Smart Clinical Repair, krem pod oczy z Clinique. Zużyłam cały, był bardzo w porządku, bardzo fajny krem pod oczy, dobra konsystencja. Czy widziałam po nim niesamowite efekty? Nie, ale skóra była nawilżona, odżywiona, także naprawdę w porządku krem. Mam teraz inne, stosuję teraz polskie kremy, które moim zdaniem mają podobne działanie, ale ten jest bardzo, bardzo przyzwoity. Mało ostatnio używam Clinique, kiedyś naprawdę miałam całą ich pielęgnację, teraz jakoś, nie wiem, troszeczkę mi znikli z radaru. No i wiecie, u nas, tak jak mówię, jest bardzo dużo polskich marek, które naprawdę zasługują na, na, na wszystkie nagrody. I All About Eyes to ten krem wolę, szczerze mówiąc. Jak mam wybrać sobie krem z Clinique'a, to zamiast ten Smart wolę ten All About Eyes. Jest lżejszy, żelowy, fajny na wakacje i tutaj zużyłam miniaturkę. Dwa opakowania kleju do rzęs, które zostało mi trochę, bo już zaschło, niestety, także nie zużyłam do końca. Tutaj tak jakby jedna trzecia została. Te kleje są tanie na szczęście, to jest mój ulubiony klej do rzęs i zostawiam Wam oczywiście link do tego oraz do wszystkiego, co tu widzicie, co znajdę. Natomiast no nie, powiem Wam, szkoda, że nie, nie, nie zużyłam do końca. Ten kosmetyk muszę wyrzucić, absolutnie się ubrudził, zapchał, jestem na nie. Charlotte Tilbury Contour.
Nie, powiem Wam nie. Elf ma świetny zamiennik, e, polskie marki mają świetne zamienniki. Naprawdę, ja wiem, że to jest e, pierwszy tego typu produkt i jest, był na tamte czasy świetny, ale są teraz równie dobre kosmetyki tańsze. No i ten, e, ten aplikator mnie doprowadza do szału, zaczęła z niego wyciekać tutaj woda. Coś okropnego, nie wiem, mam pecha do tego produktu. Po prostu od początku mi ten produkt coś zawadzał, wiecie, nie mogłam go dobrze odkręcić, później właśnie zaczęła się z niego lać taka woda, jakby się rozwarstwił, coś z niego zaczęło wypływać, taki brudny. Pff, pozbywam się go, bo nie mam ochoty nawet go ratować. Dalej, zgubiłam zatyczkę od tego, a tutaj mi zostało jeszcze trochę y, kredki. Pump Up Booster z Miss Sporty, bardzo fajna kredka, zresztą Wam ją wiele razy pokazywałam. Kohl Kajal, ale już wyrzucam, bo już wyschła mi przez to, że była otwarta. Creamy Soft Eyeliner, kolor to jest zero zero trzy Luminous Beige, bardzo dobry kolor, ale już wyrzucam, no bo się zeschło, ale polecam, polecam Kohl yy, Kajal, moim zdaniem zamiennik Laury Mercier chociażby. Dwa tusze Max, tak, już za długo były w, mojej, w moich zasobach. Bardzo, bardzo lubię ten tusz. Może jeszcze kiedyś będę używała. Piękny, pogrubiający tusz, e, naprawdę świetna jakość, rzęsy po nim są genialne, więc mam tu aż dwa opakowania, aż mi szkoda wyrzucać, bo takie piękne te opakowania. No i co ja z nimi zrobię? Co ja zrobię z tymi opakowaniami? Można jedynie umyć szczoteczkę i zostawić sobie ją do czesania. Myślę, że tutaj dużą robotę oprócz formulacji robi też szczoteczka, więc zastanowię się, może sobie zostawię jeden i wsadzę do innego tuszu, który mi jakoś tak średnio podpasował. Dalej mam tutaj wygładzająco napinający krem pod oczy i mam tutaj w opakowaniu zastępczym taka ciekawostka, Eeny Meeny też, bardzo fajny krem, zużyłam też do końca. Zanim wyszedł do sprzedaży, miałam możliwość testowania go przedpremierowo, żeby sobie właśnie wyrobić opinię, dostałam go od marki. Jest to bardzo miłe, jak marki mi przysyłają coś prze-, właśnie przed wypuszczeniem do sprzedaży i żebym przetestowała, żebym wyraziła swoją opinię, jak mi się produkt sprawdza, i to jest właśnie ten mój ulubiony, który Wam polecam zawsze. Eeny Meeny, wygładzająco napinający pod oczy, genialny krem pod oczy z takiej średniejszej półki, bardzo dobrze działa, naprawdę Wam go polecam. Włosy. Maska pięć w jednym, e, Trust My Sister, maska wygładzająca do włosów puszących się, robi dokładnie to. Zauważyłam tylko z maskami Trust My Sister, że im dłużej je podtrzymamy, tym lepiej działają. Ja niestety lubię tak na szybko sobie nałożyć maseczkę i zmywać. To tutaj niestety musimy troszeczkę podtrzymać. E, ile oni tu każą? dziesięć trzydzieści minut, więc minimum te dziesięć minut posiedzieć, więc najlepiej wtedy, kiedy siedzimy w wannie, albo nie wiem, wykonujemy w tym czasie golenie czy peeling ciała, posiedzieć trochę w tym, bo wtedy trochę lepiej działa. To muszę Wam powiedzieć. Także to jest ta, którą mam z Biedronki, którą kupiłam w Biedronce i nie mam pojęcia, jak one pachną. One wszystkie pachną tak pięknie, ale tak mi ciężko te nuty, owocowo w każdym razie, jakaś taka owocowa nuta. Ciężko mi, <laughs> słuchajcie, opisać, jak to dokładnie pachnie. dziewięćdziesiąt pięć procent naturalna maska, sto procent wegańska. No jak traficie gdzieś, czy online, czy w Biedronce, to bierzcie. Dalej z Trust My Sister maska humektantowa i to jest ta, która mi się najmniej sprawdza. Najlepiej mi się sprawdza, Boże, teraz już zapomniałam, jakie są maski. Humektantowa, proteinowa, o, proteinowa. Mi się najlepiej na moje włosy sprawdzają proteiny. Humektanty. Moje włosy, mam wrażenie, że nie potrzebują aż tak bardzo tych humektantów, tak jak protein. O tak, tak Wam tylko powiem.
Także ta maska była w porządku, ale na mnie nie zrobiła takiego efektu jak ta proteinowa. Wolę tą proteinową. Ta jest w ogóle uniwersalna u nich do włosów o różnej porowatości. Ja wolę tą przeznaczoną do moich włosów. Jakoś tak stosowałam i tą, ale, ale powiem Wam, że widziałam różnicę, że ta proteinowa jest po prostu lepsza. Garnier Fructis Hair Food. Bardzo lubię ten produkt. Często używam, często jest w denkach tutaj. To jest akurat ten ananasowy. Powiem Wam, że świetny produkt, fajna maseczka, dziewięćdziesiąt siedem procent naturalnych składników. Pachnie po prostu zmiksowanym ananasem. Fantastyczny produkt. Miałam i bananową, miałam, no miałam różne wersje. Powiem Wam, że naprawdę dobra maska. Kto miał, niech mi napisze, jak się sprawdziła u Was. I pamiętajcie o tym, żeby dać mi kciuka do góry, jak lubicie tego typu filmy z podsumowaniami i recenzjami. Tutaj mam doktor Organic, yy, Guava, yy, Organic Guava, to jest po prostu żel pod prysznic. Bardzo dobrze mi się sprawdził, fajnie odświeżał ciało, lubię właśnie takie odświeżające zapachy pod prysznic i, i z przyjemnością go używałam, taki tropikalny, naprawdę spoko i fajna marka. Dalej Rituals Pianka, Ritual of Sakura, jeden z moich ulubionych zapachów, taki bardzo, bardzo pudrowo-kwiatowy. Fajnie zostaje na ciele zapach, także ja używam, co jakiś czas używam te pianki, Darek też lubi te pianki, akurat inne zapachy niż ja, ale ja właśnie Sakurę bardzo lubię. Widziałam, że teraz wrzucałam Wam w tym filmie z imprezy Sephory, że jest kalendarz i zastanawiam się, czy go zamówić i czy może Wam go pokazać. Chcecie? Dajcie znać. Dalej, kolejny szampon i ten jest rewelacyjny. Ten szampon jest rewelacyjny, bo naprawdę e, odświeża włosy i unosi u nasady. Wojtek Zieliński, którego znam osobiście, zawsze to podkreślam, bo to jest, wiecie, zaszczyt. Szampony znajdziecie w Rossmannie, są w dobrych cenach, są to receptury fryzjerskie, a w cenach rossmanowych, e, oczyszczenie i objętość, i on mocno oczyszcza, unosi u nasady i naprawdę robi push-up na włosach, więc genialny. Ostatnio właśnie moim takim kombo było ten szampon i mocno wygładzająca maska na końcówki i to fajnie mi działało, bo odbijało mi trochę włosy u nasady. Super, super seria ta zielona. Dalej suchy szampon, zużyłam ten z e, Trust My Sister również. Lubię ten szampon e, i to jest jeden z moich trzech ulubionych szamponów suchych. E, on faktycznie też unosi włosy u nasady, e, także no, pamiętajcie o tym, żeby nie używać suchych szamponów non-stop. Ja kiedyś zrobiłam ten błąd, nabawiłam się przy jeszcze stosowaniu naturalnych szamponów i odżywek, więc w ogóle zrobiłam świetne kombo plus suche szampony. Nabawiłam się właśnie zapalenia mieszków włosowych, później miałam problem z łuszczącą się skórą głowy, później z przetłuszczającą się i w ogóle nie mogła moja skóra dojść do balansu, więc suche szampony używam, ale od nie tak codziennie, absolutnie nie tak jak <laughs> kiedyś, ale ten jest bardzo dobry, jak go traficie. E, a tego Wam nie polecam. E, to jest So Rose, naturalny produkt, woda różana. E, jaka to jest marka? Damascena Best? Chyba. W każdym razie tak wygląda ten produkt. E, nie podobało mi się. Nie podobał mi się ten produkt. Nie, nie, jakoś nie pamiętam już skąd jakiegoś boksa go miałam do testów, nie pamiętam, ale ani zapach, ani działanie, jakoś tak byłam na nie. Jestem na nie do tego produktu.
To nie koniec, jeszcze trochę. O, to jest dobre. Lula Love Sól z tymiankiem i z paczulą. Czuję jeszcze ten zapach. Jak jesteście chorzy, przeziębieni, potrzebujecie orzeźwienia, obudzenia, przeczyszczenia dróg, dróg oddechowych, to jest to. Bardzo fajna sól, aromaterapeutyczna. U mnie się bardzo dobrze sprawdziła. Bardzo fajnie pachnie. Jak lubicie takie leśne zapachy ziołowe, to będzie dla Was. Kolejna sakura, tylko duża. Jeszcze parę sztuk. Dalej mam żel pod prysznic, o taki z Holify. E, bardzo fajna marka, również należąca do Nacomi Group. E, wegańska, cruelty free, może być stosowana przez całą rodzinę. Fajny, duży pojemnik, pół, pięćset mililitrów. Bardzo ładnie pachniało, energetyzująco. Jestem zadowolona z tego produktu, także dobra robota. W ogóle dajcie znać, czy kupowaliście coś właśnie z marki Holify. No i tutaj mój drugi ulubiony, trzeci to będzie Balea. Właśnie trzy mam ulubione, Trust My Sister, Batiste i Balea. E, to jest ten tropikalny, egzotyczny, e, pięknie pachnie. Także wracam co jakiś czas właśnie do, do Batiste. Ale już nie codziennie, mówię Wam, już nie przesadzać. <laughs> Dalej mam Sunday Riley. Kolejny produkt, który mi nie podpasował. Nie wiem, co jest z tymi produktami. Naprawdę. Tak drogie, tak luksusowe, nie podpasowało mi. Bogaty krem z witaminą C. Zupełnie mi nie podpasował. Zapach mi przeszkadzał i wręcz szczypał mnie w skórę. Także nie wiem, ta marka mi po prostu nie pasuje. Wiecie, czasem są takie produkty, które od razu Wam pasują, a czasem są takie, które zupełnie nie pasują. Właśnie to mi nie pasuje. Dalej mam produkt z, już Wam to polecałam, preparat trzy w jednym z Pharmaceris do skóry atopowej. Ja stosuję na skórze całej rodziny, jak są jakieś przesuszone miejsca, jakaś popękana skóra, to jest preparat natłuszczający, nawet jak skóra jest bardzo podrażniona, czy z, wiecie, jakaś taka podrapana, no nie wiem, jak jesteście po jakimś um, urazie, a musicie się wykąpać, to to jest właśnie dobry pro, y, produkt do tego, bo można to normalnie do kąpieli dodawać, do waszych bobasów do kąpieli, do starszych. Jak macie A Z S, łuszczycę, suchą skórę, czy wy macie jakąś podrażnioną, można dodać y, ten preparat. Po prostu sobie biorę tak na rękę trochę i daję pod y, bieżącą wodę, e, także można stosować do kąpieli emoliencyjnej, do mycia pod prysznic i do natłuszczania ciała. Ja sobie tym smaruję ręce, nogi. Świetny produkt, świetny apteczny produkt. Dalej mam mm, mm, maskarę Lounge Curly. O, taka maskara. I niestety ona mi się rozwaliła. E, zaczęła mi wypadać tutaj, nie wiem, nie wiem, w ogóle jakoś mi nie podpasowała, zaczęła mi tutaj się rozlewać, rozpaciała mi się, więc ja ją wyrzucam. Nie mam wyrobionego zdania na ten temat, po prostu Wam pokazuję, że już jej nie mam. Zużyłam pe ten pencil, chciałam powiedzieć. Zużyłam ten pencil. Zużyłam tą kredkę do brwi z Bobbi Brown, cieniutką. Bardzo fajna e, kredeczka, cieniusieńka, precyzyjna. Micro Brow Pencil w kolorze blond. Bardzo dobra, ja lubię ich kredki do brwi, w ogóle lubię ich produkty do brwi, to jest fajna marka. I dalej mam ostatni produkt. Ostatni, kochani, produkt to Urban Eco Saem Hera Keke Toner. I teraz odpaliłam drugie opakowanie, bo jest genialny. To jest taki tonik emulsja, gęsty, który nie przesusza, nie, fajnie tonizuje, ale też właśnie daje coś więcej, taki trochę jak serum. Genialny produkt, daję go na wacik i albo na palce.
Genialny koreański produkt. Bardzo dobrze mi się sprawdził. Zużyłam też trochę maseczek, których niestety tutaj nie mam, bo albo byłam w podróży, albo coś i niestety Wam tych maseczek tutaj nie pokażę, a szkoda, bo trochę tych maseczek użyłam i, do, i pod oczy, i na twarz, ale jak będziecie ze mną na live'ach, a live'y są najczęściej w poniedziałki i piątki, oczywiście teraz w czasie tym świątecznym trochę inaczej, to tam najczęściej używam maseczek i tam będziecie mogli widzieć efekty. Kochani, to tyle. To było denko ostatnie. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie, co sądzicie, czy mieliście te produkty, czy dużo zużyłam Waszym zdaniem, czy Wy też denkujecie, jak, ile tylko się da. I widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!